Znamy już raporty opisujące polską gospodarkę we wrześniu. Raporty te z jednej strony pokazują pewne niepokojące tendencje, te dane wrześniowe raczej zaskakiwały negatywnie. Z drugiej strony pokazują, że cały czas polska gospodarka rośnie w solidnym tempie. Skoncentrujmy się zatem najpierw na tych niekorzystnych zmianach. Mowa z jednej strony o raporcie o sprzedaży detalicznej, który raczej w ostatnich miesiącach no, pokazywał tą moc polskiego konsumenta. We wrześniu było trochę gorzej. Wzrost sprzedaży detalicznej wyniósł pięć i pół procent, zaś po wyeliminowaniu wzrostu cen jest on niewiele wyższy niż cztery procent, więc oczywiście jest to cały czas przyzwoity wzrost konsumpcji, natomiast jest to mniej niż e, mogliśmy oczekiwać, szczególnie, że wrzesień dwa tysiące osiemnastego był dość słaby, więc e, można powiedzieć, ta baza odniesienia była niska i e, należało oczekiwać trochę większego wzrostu e, sprzedaży. Wydaje się jednak, że na razie o konsumpcję nie należy się martwić. Wewnątrz raportu widzimy, że spadała sprzedaż żywności. Po części może to odzwierciedlać wzrost jej cen, a po, ale po części prawdopodobnie no akurat tak się to ułożyło we wrześniu i w kolejnych miesiącach należałoby się spodziewać, że ten popyt na żywność jednak no, nie będzie spadał. Z kolei w kategoriach, które można powiedzieć są dyskrecjonalne, czyli przekładając to na język polski, no tutaj popyt wynika bardziej z tego, jak konsument się czuje w zakresie swoich dochodów, w zakresie swojego komfortu na rynku pracy. Tutaj mamy cały czas duże wzrosty sprzedaży um, artykułów trwałego użytku, takich jak samochody, takich jak R T V, A G D, meble. E, tutaj ta dynamika naprawdę jest cały czas solidna i to pokazuje, że konsument cały czas jest pewny siebie. I wydaje się, że to e, jest takim najważniejszym przesłaniem tych danych o sprzedaży detalicznej i to też odzwierciedla tendencje na rynku pracy, które są cały czas solidne. Wzrost płac bliski siedmiu procent, zatrudnienie w sektorze przedsiębiorstw cały czas powyżej dwóch procent rośnie w skali roku, więc summa summarum od strony konsumenta wygląda to cały czas dobrze. Od strony mm, produkcyjnej oczywiście mamy pewne niekorzystne tendencje już od kilku miesięcy. No i one niestety nie dziwią, niestety dlatego, że to, co widzimy w Europie Zachodniej w przemyśle, no sugerowałoby, że u nas ta sytuacja powinna być jeszcze gorsza, więc można powiedzieć, że mamy pogorszenie. Przykładowo dynamika produkcji przemysłowej za ostatnie sześć miesięcy średnio to jest cztery procent. Bywały okresy, gdzie no, gdzie ta średnia wynosiła w, w około siedmiu procent, więc to jest to pogorszenie. Natomiast cały czas jest to w miarę solidny wzrost w porównaniu do Niemiec, gdzie notujemy dość głęboki spadek produkcji w skali roku. I tak ten przemysł wydaje się trzymać nieźle. Także ze względu na to, co dzieje się w Europie Zachodniej i w ogóle w globalnej gospodarce, niestety pewne spowolnienie raczej jest nieuniknione, natomiast ono na razie no, nie uderza z jakąś potężną siłą w polską gospodarkę. Widzimy pewne niekorzystne tendencje, ale cały czas ta pozytywna inercja jest też zdecydowanie widoczna i to powinno sprawić, że to tempo wzrostu nagle nie spadnie w jakiś gwałtowny sposób.